Drodzy Kasprowiczanie, w dniu waszego święta, w dniu urodzin waszego i naszego patrona Jana Kasprowicza, chcieliśmy wam życzyć rzeczy dzisiaj najcenniejszych: zdrowia, wytrwałości w nauce i realizacji swoich celów, bezpiecznego odpoczynku od obowiązków i nadziei na normalność. My też bardzo tęsknimy za odwiedzającymi nas miłośnikami Tatr i twórczości Jana Kasprowicza. Już teraz Was zapraszamy w nasze gościnne progi. Do zobaczenia!
Piotr Kyc, prezes Stowarzyszenia Przyjaciół Twórczości Jana Kasprowicza.
Dorota Drewniacka, skarbnik.
Beata Denis-Jastrzębska, sekretarz.
Małgorzata Karpiel, kustosz Muzeum Jana Kasprowicza na Harendzie.